Yeah, taking these chances. They wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them off for ransom.
Siemanko, dla M M A... Dla, jeszcze raz.
No.
Siemanko. <laughs>
Tak.
On, on chyba został uduszony, ty, ten gość został uduszony.
Odpłynąłem.
Tak.
Ej, ej, to ja mam telefon.
Siemanko dla M M A kropka P L, uduszony żurom, ale lepiej mówisz dziennikarz przed północą, proszę.
Tak. I pamiętajcie, sportozdrowie.
Zatem y, witamy wszystkich widzów. Ze mną ŻUROM, oczywiście Rafał Jackiewicz, który dzisiaj stał w narożniku Żuroma.
W sześciokątnym narożniku.
O, właśnie. No właśnie, ale najpierw y, ŻUROM. No tradycyjne pytanie, jakie można zadać po porażce, no to co poszło nie tak?
Porażka z charakterem, tak jak mówiłem w poprzednim wywiadzie, poszło to nie tak, że M M A się nie da nauczyć w dziewięć tygodni. Tego się obawiałem i na to mnie złapał. Pierwsza runda, uważam, po mojej stronie, druga runda zaczął przeważać. Starałem się zrobić to, że go obalić nogi szeroko i chciałem ja go udusić z góry, bo by się nie mógł ruszyć. On sprytnie jakoś mi się tu, nie pamiętam, czy zobaczyć, wyśliznął, zrobił tą dźwignię, zaczął mi cały czas dociągać tą dźwignię. Ja po prostu już widziałem ledwo jego twarz, w ogóle narożnika nie słyszałem, po prostu już kilkanaście sekund mnie dusił i to nie było takie klepnięcie od razu, że lamus żurom klapie, tylko już po prostu odpływałem i to było takie bezwarunkowe. I potem widzieliście, ledwo wstawałem, bo mnie po prostu udusił. No, jest lepszy w M M A i to mu się udało i to po sportowemu przyznał ja, że udało mu się wygrać i nie będę się tłumaczył, wygrał lepszy po prostu dzisiaj.
Mhm, przed walką były zapowiedzi, że sobie ręki nie podacie, ale rozmawiałem przed chwilą z antykonfidentem. To mówił, że to podanie ręki było, ale stricte e, sportowe, jako przeciwnikowi.
No tak, bo, bo te sprawy nasze musimy sobie wyjaśnić. Ja powiedziałem mu dzisiaj e, krótko, mimochodem, że spotkamy się i myślę, że wspólnie wideo nagramy. On na argumenty, żeby jego widzowie ocenili. Może być to na jego kanale, może być potem na moim. On dał się wmieszać w sprawy, których nigdy nie uczestniczył, nie wiedział, o co chodzi, a je powielał przed walką. Myślę teraz pod wpływem czasu, że dał się wciągnąć po prostu w rozgrywkę, bo był złoś-, złośliwy. Był dla mnie zły pe-, pewne rzeczy, a ja z kolei jestem człowiekiem, który jak nie ma racji, to umie przeprosić, ale jak ma rację, to czy by przychodzili do mnie z kijem, czy jakieś ekipy, tutaj też były różne jakieś dzisiaj dziwne z-, rzeczy. Jacyś panowie podchodzili tam, próbowali mnie wyprowadzić z równowagi, a moi trenerzy też moi byli koledzy, mówią, nie reaguj tam, to nie jest ulica, to nie są jakieś dojazdy ekip z jednego miasta do drugiego. Też to było u mnie poważnych panów, nie będę mówił, ale powiedzieli, załatwcie sprawę w oktagonie. Nikt nie gwizdał, z tego co słyszałem, wszyscy byli brawo, czy co byli po stronie antykonfidenta, czy po mojej stronie pokazaliśmy walkę wieczoru. Bo te walki, które tam wcześniej były, niektóre to nie oglądałem, ale Tak jak mówiłem, pan Tomasz Sik, który już nie kolegami nie jesteśmy, no to jest jego życie, ale Krystianem rozmawiałem, to widziałem, też ćwiczyliśmy razem, byłem za Krystianem i powiedziałem, w pierwszej <laughs> rundzie to się skończy, bo on się wystrzela boksowo, bo jeśli gość wchodzi, robi chce tu show i tak dalej, ale on poskacze trochę po ringu i się dusi na wideo trzydzieści sekund, to jego przeciwnik to widzi, tylko wystarczy wytrzymać tę falę uderzenia, nie trafił i no i co, bo i leżał Tomek Cik i go, tamten go oprawiał i go dusił. Tak samo e, Kozak, ten zabijacz, koniec walki i kolega z wytatuowanymi tamtymi oczami, psychotrop. No, no,
Szczena, szczena za to rozwalił kolano szczeną. I tak powinien, tak przystało na szczenę.
a, więc, więc ci, co, ci, co kozaczyli, co dużo gadali, pokazane było, jak szybko skończyli, a ja nie kozaczyłem, antykonfident też nie kozaczył, tylko była wymiana mocna, słowna i pokazaliśmy, że zasłużenie dostaliśmy szansę na walkę wieczoru i ja mam szacunek do siebie sportowy i do niego, bo nikt tu nie uciekał, cały czas było natarcie. Ja, tu mnie chwalą trenerzy i tam też ludzie, że leżąc nawet, gdzie tu nie jeden już by odklepał, ja dostawałem silne bomby, a ja cały czas mu oddawałem i tego chyba mi nie przyznacie, że Żuromski tu spękał przed antykonfidentem, tylko była wymiana nawet na dole, więc to udusił mnie i tyle, co wam pierdoli.
Antykonfident mówił, że w jego taktyce było cię obalić, gdzie ja się trochę dziwiłem, no bo czterdzieści kilo lżejszy
Nie, nie, bo tu widzisz, prowadzisz portal M M A, ale ja to rozumiem. Są obalenia i są różne techniki. Jeśli ja bym był, on się bał, że ja na nim będę, bo jak ja bym na nim usiadł, to bym go punktował, on by nie wstał. Ja i tak schudłem, tak? Jakbym był złośliwy, to bym ważył sześćdziesiąt kilo więcej. Ale on po prostu sprytnie na bok zrobił. Ja tutaj to czułem, że on co mniej więcej wiedziałem, co on chce zrobić, tylko za szybko mi się wpiął. I ja potem już ręki nie mogłem podnieść i on tylko cały czas zaciskał, zaciskał. No i, i mnie udusił, bo jest silny chłopak, on mówi, cały czas ćwiczy sportowo, to, że on jest niski, jest wyżyłowany, on to siłę w rękach ma.
przełożył nogę.
Więc ja to czułem, że on zapina, zapina, ja to już nie miałem jak się mu wbić, wybić tej ręki. Raz widzieliście, to mi trenerzy powiedzieli ktoś tam, że raz pokazałem takie wkurwienie, że jak mnie walnął ten, to z ringu mało co nie wyleciał, bo ja go wyrzuciłem, jeszcze kopa mu w powietrzu dałem i on się zdziwił.
A mówił, mówił, że poczuł to kopnięcie, że było le lekko, lekko mówił, że jakby siadło prosto na wątrobę, to by go odcięło, no.
Dostał na bebechy. To, to było koniec chyba. No właśnie dlatego to było tak zrobione, bo to ćwiczyliśmy z trenerem, że mówisz, rzucasz i od razu nogą, bo jak wejdzie, to on, pomyliłem się po prostu nieświadomie mało, bo jakby moja pięta tutaj weszła, to on by po prostu padł i od razu bym go dobił. I to, ale to w sztukach walki jest chwila nieuwagi i, i, i on wygrał po prostu, bo była moja chwila nieuwagi.
No wiadomo, M M A teraz y, można gdybać. Powiedz, jak, jak emocje w ogóle towarzyszące przy wyjściu do, do klatki?
Jak śpiewał zespół Perfect, gdy emocje już opadną, jak po pewnej bitwie kurz. Właśnie opadają emocje, a ja dzięki temu kawałkowi, który nagrałem, tą adrenaliną się nakręciłem. Uważam, że kawałek był mocny, ale ironiczny i z jajem i on też tam pewnego przekazu z tym psem nie zrozumiał, bo jak najbardziej kocham, kocham, <laughs> antykonfident, ja się nie kocham, sorry.
Ja lubię i szanuję ludzi, którzy zajmują się zwierzętami. On ma tego psa, widać, kochanego i się nim zajmuje. A to było takie ironiczne i on potem to strasznie odczuł, że atakuje jego członka rodziny, ale chyba zrozumiał, bo też wyskoczył na konferencję, aż mało co nie wstałem, bo zaatakował moją rodzinę i od razu powiedziałem mu, że jeszcze słowo i by była ta bójka wtedy na ten, więc on też miał jakieś tam pomysły, żeby atakować moją rodzinę, ale odbił, no bo to już by za było za daleko, wiesz, no wszystko, już nie oszukujmy się, można siebie tam dojeżdżać słownie i tak dalej, ale rodzina jest rzecz święta, sobie nie pozwolę obrażać swojej matki, dzieci, byłej kobiety, wiesz, no to są pewne rzeczy, których się nie załatwia w oktagonie i on to o tym wie i, i na tym może zakończmy. Pozdrawiam go po sportowemu, mam nadzieję, że sobie wyjaśnimy resztę rzeczy i na pewno ci hejterzy będą zszokowani, bo co mogą dzisiaj pisać w tym internecie? O, przegrał, przegrał.
Coś wymyślą, nie martw się.
A nie, no właśnie chciałem powiedzieć, teraz Rafał też, tu korzystając z tego portalu, tak się pruliście do mojego trenera, że wspiera konfidentów, że ja powiedziałem, niech, niech sam to wyjaśni, bo nigdy nie wspierał, nigdy nie pomagał, nigdy nie trenował, a że mu się coś tam wymknęło, a to już sam powie, bo ja wiem, jaki to jest chłopak, przeżył. Przeczytajcie sobie jego książkę i przeżyjcie to, co on, a potem się możecie pruć na internecie. Kurwa, prój dupy jebane.
<laughs> No to w takim razie oddaję głos.
Nie wymsknęło, nie wymsknęło, tylko zostałem zapytany na wizji, czy bym podał rękę, Oświ- rękę Oświęcimskiemu. Tak, podałbym, to mam wyjebane na tych, na tych, na tych, mam kolegów psów, mam kolegów, mam kolegów psów, mam kolegów złodziei, mam kolegów i księży.
No, tak, by nie...
<laughs> I, i wszystkimi się witam i ze wszystkim gadam i...
No i tyle, kurwa.
Andrzej, Andrzej jak prawdziwy Andrzej, yy, wszystko rozkminił.
Nie, właśnie to jest patrzcie, tu humorystycznie.
Nie, a teraz, a teraz, a teraz, stop, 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 kurwa, stop, powiedziałem. Stop.
Operator.
Andrzej, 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 Andrzej. Nie, yy, fryki, ale zachowali się jak prawdziwi sportowcy na koniec, także fajnie.
Pozwól, Rafał, że do ciebie jedno pytanie zadam. Nie ciągnie...
Tylko jedno?
No, kolejne. Nie ciągnie cię do tej klatki, jak tu poczułeś jeszcze raz tą atmosferę?
Absolutnie kurwa nie.
Dlaczego?
On woli boks, kurwa, bo widzę.
Nie kurwa, żaden nawet boks kurwa. dwunastego listopada w Gdańsku na gali z Gion Boxing, Best Boxing Promotion. Wspólnie robimy galę. Robimy. Oni robią, ja walczę. Kończę karierę oficjalnie.
Oficjalnie, czy tak jak pan Marcin Najman?
Nie wkurwiaj mnie!
Kurwa, bo się zawinął.
Wiedziałem, że to zapytanie. Kurwa.
<laughs> Już wracam do żywych.
Bo ci łeb rozjebie.
Operator, łap mnie!
Nie, dwunastego listopada kończę karierę w Gdańsku, będzie ostatnia walka, więcej nie wyjdę. Zostają tylko fryki, będę z Andrzejem walczył ewentualnie.
Zasłużyłem. Przyjadę do Gdańska.
Dogadamy się.
Niech jeb będzie z wami.
I wami wszystkimi, amen. Co mówisz? Tak, kurwa, koniec dwunastego listopada, nie wkurwiaj mnie. Nie będę już walczył. Nie chcę, nie będę.
A dlaczego?
Bo walczę od dziewięćdziesiątego trzeciego. W którym roku się urodziłeś, synku?
dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Synku, jak ja pierwszą walkę stoczyłem, to ty miałeś sześć lat, to już na księdza wołał Zorro. Walczę, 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 walczę.
Nie umiałem mówić Zorro wtedy.
Wie dlaczego? Walczę od dziewięćdziesiątego trzeciego. Mam pięćset pięćdziesiąt rund przeboksowanych w polskim boksie zawodowym najwięcej, około stu walk w kickboxingu, setki rund sparingowych, dziesiątki walk na zabawach, na dyskotekach. Starczy, nie? Dlatego będzie koniec.
Okej.
A ja zawalczę z Kazikiem Kartel Klimat.
No właśnie, to miało być moje, to miało być moje pytanie.
Ja się domyśliłem, wiesz, obity jestem, a myślę logicznie, nie? Tak, zawalczę z Kazikiem Kartel Klimat, pozdrawiam serdecznie, będzie to sportowa walka i cieszę się, bo będę miał prawie trzy albo cztery miesiące do przygotowań, więc na pewno będę lepiej przygotowany niż do walki z antykonfidentem. I myślę, to dopiero będzie walka, bo przeciwnik jest, uważam, o wiele groźniejszy niż antykonfident i to będzie też już walka taka niehonorowa, to będzie walka sportowa, bo razem się darzymy szacunkiem. Po, z, od sprawy tam pomidora popka to będziemy z daleka, bo już sobie pogadaliśmy, ale rzucił wyzwanie, przyjąłem od chłopa silniejszego. Tak jak widzicie, ja biorę przeciwników lepszych, więc mam do siebie szacunek, że ja nie wy...
Kurwa, ale ty gadasz, Andrzej, ja pierdolę!
Na koniec powiem, na koniec!
Tamten żeś gadał, kurwa, i gadał, gadał.
Cicho, kończę już, dobra, idziemy na piwo. Ja chciałem powiedzieć, że biorę przeciwników lepszych, a nie gorszych, więc jak przegrywam, to z honorem, bo kelner, kelnerów mógłbym sobie tak, pyk, pyk, pierwsza, pyk, spierdalaj do domu, nie?
Oddaj mikrofon.
A ja biorę lepszych i przegrać nie jest wstyd.
Kamerzysta, wyłącz to, kurwa.
No je, je dajcie to daj jemu, temu, temu, o temu.
Ja?
A ja już kończę, dobranoc kolorowych, wolnościowych, pozdrawiam P D W, Syntol, wychodź jak najszybciej, tak freestyluję, bo się w tym dobrze czuję. M M A kropka P L, tam pobijało mi się w głowie. Kto się dowie, jak to ma nie wiedzieć, ten się nie dowie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dobranoc, już zaraz piję piwo i to dzisiaj będzie moje żniwo. Oddaję pana.
Jebać herbatę i wylać wrzątkiem.
Tak, cześć, siemanko, pozdrawiam, niezłe wdzianko.
Zdrowia.
No to co, cześć.
No to jeb.
Yeah, taking these chances. They wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them off for ransom.